Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik też jest odpowiedzią na bardzo często zadawane przez Was pytania w kwestii, jak kupić paletki czy ryby i nie zostać oszukanym. Może nie tyle oszukanym przez sprzedawcę czy osobę, która te ryby Wam sprzedaje, ale jak brak naszej wiedzy może wpłynąć na to, że wybór naszych podopiecznych okaże się wyborem nietrafnym i w konsekwencji może doprowadzić do tego, że ryby, które nabyliśmy, w bardzo szybkim czasie stracimy z powodów trapiących ich różnego rodzaju czy pasożytów, czy chorób bakteryjno-grzybiczych. Generalnie pierwsza zasada, najważniejsza, to sprawdzamy, czy ryby trzymane są w jakimś sklepie, czy u importera, czy u hodowcy. U hodowcy raczej bym się nie martwił, bo na pewno hodowcy to są osobami, które mają jakąś tam określoną wiedzę i nie łączą ryb z różnych biotopów, ale tutaj będziemy raczej mówili o jakichś sklepach czy punktach sprzedażowych. Jeśli zobaczycie, że w jednym zbiorniku pływają ryby z jeziora, nie wiem, Tanganiki, Malawi, pomieszane z dyskowcami, to od razu jest to dla nas informacja, że osoby, które to robią, nie mają żadnej wiedzy, a kierują się tylko chęcią po prostu zysku. To jest pierwsza rzecz. Czy ryba trzymana jest w odpowiednich warunkach? To znaczy, że w zbiorniku nie zalegają duże ilości nieczystości, pozostałości, odchodów. Czy jest w miarę czysto, czy widać jakieś osady w zbiorniku. To też jest dla nas informacja, czy osoba, która Wam te ryby sprzedaje, czy po prostu dba o te ryby. Jeśli chodzi o sam temat zakupów i wybieranie ryb, które mają później znaleźć się u nas w zbiorniku, to zwracam uwagę w pierwszej chwili na wygląd. Co to znaczy na wygląd? To jest bardzo oczywiście ogólne. Zwracamy uwagę na płetwy. Ryba zdrowa, prawidłowo prowadzona, ma płetwy rozpostarte, nie kuli ich, nie składa. Jeśli ryba składa płetwy kuli, to znaczy, że coś ją trapi. Albo złe parametry wody, albo jakiś pasażer na gapę, czyli jakaś chorobotwórcza bakteria, czy jakiś grzyb, lub jakiś inny czynnik, który negatywnie na nią wpływa. Czyli zwracamy uwagę na płetwy. Zwracamy uwagę na ubytki na płetwach. Jeśli ryba ma takie wżery, wygląda to, jakby nożyczkami pociął, takie ząbki, ubytki na płetwie, zwłaszcza dyskowiec na płetwach ogonowych, to znaczy, że rybę trapią już bakterie i grzyby, ewentualnie już ma w zaawansowanym stadium jakąś chorobę pasożytniczą. Bardzo często te wżery na płetwach spowodowane są przez bakterie z rodziny Aeromonas. Jeśli chodzi o wygląd ryby, bardzo też ważne jest, czy jak spojrzymy na rybę delikatnie pod światło, czy ryba nie ma przebarwień, nie ma nalotów. Jeśli zobaczymy pod światło takie białe naloty, plamki, przebarwienia, to też dla nas jest sygnał, że jakaś jednostka chorobotwórcza już tą rybę trapi. Na pierwszy rzut oka co możemy stwierdzić? Jak ryba pływa i jak ryba żeruje. Jeśli widzimy ryby skulone, spłoszone, siedzące w kącie, kiwające się, od razu z takiego miejsca uciekamy, nie kupujemy żadnych ryb. To już dla nas jest informacja, że ryba jest i źle prowadzona i może mieć ta ryba szereg różnych problemów chorobotwórczych. Każda dobrze prowadzona ryba, dobrze trzymana, nawet jak jest najedzona, zaraz po karmieniu i tak będzie dalej szukała pokarmu. Te ryby już były dzisiaj karmione, ale pokażę Wam, jak się zachowuje ryba, która, można powiedzieć, jest w miarę dobrych warunkach prowadzona. Tutaj wrzucimy kawałeczek jakiegoś pokarmu i mimo to, że rybki są najedzone, jak widzicie, płyną i dalej poszukują jedzenia. Na co zwracamy uwagę, jak już wiemy, czy jak ryba wygląda? Na oddech ryby. Oddech nam bardzo dużo może powiedzieć o tym, czy ryba ma na przykład pasożyty skrzelowe, jeśli chodzi o dyskowce. Niekoniecznie musi mieć pasożyty, może mieć bakterie, może mieć przez te bakterie spowodowane nadmierne wydzielanie śluzu. Wtedy ryba ma problem z oddychaniem. Oddycha szybko, krótko, płytko. Częstotliwość oddechu jest dużo inna niż w normalnych warunkach. Ryba generalnie Oddycha bardzo spokojnie, no chyba że zaraz po posiłku, po pokarmieniu ten oddech się przyspieszy. Ale generalnie ryba nie powinna mieć problemów z oddychaniem, z łapaniem powietrza. Jeśli mówię, ryba bardzo szybko oddycha, skrzela pracują nierównomiernie, albo jedno pracuje, drugie nie pracuje. Jeśli zobaczymy jakiś śluz wydostający się spod skrzela, to też dla nas informacja, że ta ryba od standardów troszeczkę odbiega. Na co jeszcze zwracamy uwagę? Na zachowanie ryby, czyli czy ryba pływa. A niedopuszczalne jest, żeby na przykład dyskowiec gdzieś stał w kącie, kiwał się na boki. Może być dla nas informacja, że ryba ma różnego rodzaju też problemy chorobotwórcze. Na co zwracamy jeszcze uwagę na dyskowca? Na oczy. Oczy nie powinny mieć żadnych nalotów, żadnych przebarwień i żadnych osadów. Jak zobaczycie u dyskowca mętne oczy, czy taką białą obwódkę dookoła oka, to już też informacje są dla nas takie, że ryba ma bakterie. No z przykrością muszę stwierdzić, że nieraz widziałem w ogłoszeniach, w portalach ogłoszeniowych ryby sprzedawane, można powiedzieć, za ciężkie pieniądze, które nawet jakby mi dopłacili, to bym do swojego zbiornika nie wpuścił, bo widać, że ryby są zainfekowane bakterią i to bakterią taka, która już daje pewne oznaki wizualne, które możemy dostrzec na gołe oko. Na co zwracamy jeszcze uwagę? Na ubytki różnego rodzaju. Tutaj to już się pojawiają może nie tematy chorobotwórcze, ale tak zwane wady genetyczne lub wady nabyte. U paletki jedną z taką najczęściej spotykaną wadą, bardzo rzadko przez potencjalnych kupujących wyłapywaną, są problemy skrzelowe. Zbyt krótkie skrzela i to jest jedna z wad, lub odgięte skrzela. Generalnie tutaj na przykład widzicie na Red Melonie, glonojadek nam troszeczkę przesłonił obraz. Skrzela, pokrywa skrzelowa powinna zachodzić ładnie na ciało ryby. Jeśli jest przerwa albo ubytek, to znaczy, że ryba ma wadę genetyczną. Jeśli skrzelo jest odgięte w jedną lub drugą stronę, to też jest wada genetyczna. Obejrzcie sobie w chwilach wolnych ogłoszenia, zobaczcie, ile ryb ma takie wady. Bardzo często też ryby mają, tak jak ja to mówię, orli dziób. Jak zobaczycie z boku, paletka ma taki dziwny garb, to też jest wada. Pomijam wady takie widoczne gołym okiem, czyli na przykład ubytki w płetwach. Zdarza się, że ryba z jakiegoś powodu nie ma na przykład fragmentu płetwy. To też jest wada.
Na co zwracamy uwagę też na odchody. Jeśli zobaczymy w sklepie czy u hodowcy białe, galaretowate odchody, to zapytajmy się najpierw, czym jest ryba karmiona, bo niektóre, na przykład jak wodzieniem będziemy karmić, czy artemią, kolor odchodu będzie inny niż będziemy karmić granulatem. Ale jeśli do białych odchodów dodamy wygląd ryb, czyli poskładane płetwy, ubytki na płetwach, różnego rodzaju naloty, przebarwienia, mętne oczy, kiwające się ruchy, no to już nam tu się pojawia szereg różnych czynników chorobotwórczych, które widać, że ewidentnie naszego pupila trapią. Na co jeszcze zwracamy uwagę? Na występowanie pieprzu. Chociaż pieprz, czyli tak zwany nalot u ryb czerwonych czy piżonów, bardzo często występuje, jeśli tło jest na przykład ciemne i twarda woda. Bardzo często, jeśli taką rybę nabędziemy, zapewnimy jej jasne tło i niskie wartości węglanowe wody i niższe pH, to ten pieprz u ryby w większości schodzi. Oczywiście chyba że ten pieprz jest wynikiem złego dobrania genetycznego ryby i pomieszania określonych gatunków. Mówię o tym drugim przypadku. Na co zwracamy uwagę jeszcze? Na zachowania ryb. Czyli ryba powinna się po zbiorniku przemieszczać, pływać, wykazywać zainteresowanie innymi rybami. Jeśli to są ryby już w fazie jakiegoś na przykład tarła, walki i zachowania, które pokazują chęć utworzenia jakiegoś tam stada czy chęci posiadania potomstwa u ryby. Jeśli zobaczycie, że ryba pływając podpływa do różnego rodzaju elementów wystroju, przedmiotów, otoczenia i próbuje się ocierać, jakby coś zrzucić. Nie zawsze może to być oznaką jednostki chorobotwórczej, jak na przykład przywry skórne, ale może być to i bardzo często niestety jest to objaw złych parametrów wody. W taki sposób ryba po prostu reaguje na złe wartości wody, w której przebywa. Ale może też być oczywiście czynnik chorobotwórczy, jaki są przywry skórne. Ryby przed chwilą dostały troszeczkę pokarmu. Sypnę im jeszcze inny pokarm i mimo to, że ryba jest najedzona, cały czas pokazuje chęć żerowania. Oczywiście jak będę ten film nagrywał przez 2 godziny, no to w pewnym momencie ryba nie będzie zainteresowana już granulatem, no bo ile można jeść. Ja też lubię zjeść, nie ukrywam tego, ale w pewnym momencie organizm mówi dosyć. Podobnie jest u ryb. Mam nadzieję, że ten krótki instruktaż, jak kupować rybę, będzie dla Was przydatny. Na koniec jeszcze tylko taka informacja. Jak będziecie gdzieś wybierać się po rybę, spróbujcie się z tym hodowcą czy z osobą, która będzie tą rybę sprzedawała, umówić u niego w miejscu i zobaczyć na przykład rodziców, w jakim warunkach jest ta ryba trzymana. To jest też dla Was bardzo ważna informacja, co możecie oczekiwać po tych rybach. Z przykrością stwierdzam, że dużo osób podszywa się pod hodowców. Nawet wczoraj miałem taki telefon od jednego z klientów, a żeby pomóc mu, bo coś się dzieje z jego rybą, bo kupił u takiego hodowcy ryby. Tak się składa, że jeśli chodzi o naszą branżę, czyli o dyskowce, większość hodowców się zna. No jak powiedział mi, że kupił u takiego i takiego hodowcy, powiedziałem, że w tym mieście nie ma takiego hodowcy. Zapytałem się, czy był u niego na hodowli. Powiedział, że nie, że ryba została mu w worku przyniesiona na parkiet. Nie chcę tutaj podawać ani miejscowości, ani nazwy tej osoby, ale wiem, że ta osoba nie jest żadnym hodowcą, tylko po prostu kupuje ryby od hodowców w dużych ilościach, czyli tak zwanych hurtowych, i daje ogłoszenia, że jest hodowcą i sprzedaje jako ryby z hodowli. A tak naprawdę to jest tylko jedna z form zarobku, jakich mamy wiele. Nie było w tym nic dziwnego, gdyby po prostu pewne zasady zostały określone na samym początku, że to jest ryba nie moja, tylko ja tą rybę sprzedaję. Nie mam wiedzy, w jakich warunkach była trzymana, w jakich parametrach woda była i tak dalej, i tak dalej. I później takie osoby trafiają do mnie czy do innych osób z pytaniami, co zrobić i jak ratować taką rybę, czy jak jej pomóc, bo ryba wykazuje określone zachowania świadczące o tym, że już jakiś postęp choroby się zaczął u niej i zaczyna jej coś trapić. Także Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, może trochę chaotyczne i z tematu na temat przeskakiwałem, ale okaże się dla Was pomocne i jak pójdziecie gdzieś do sklepu czy na jakiś punkt, będziecie wiedzieli już, na co zwracać uwagę, żeby nie naciąć się przy zakupie ryb. Na razie to wszystko i życzę wszystkim miłej i pięknej niedzieli. Zachęcam do spaceru, ponieważ pogoda temu służy. Na razie, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Postaram się też jakiś filmik dla Was nagrać.